Dobrze, no to teraz proszę bardzo, Marcin Najman, licytacja jeszcze jest? To Marcin Najman, licytacja.
Wymień jak największą liczbę Polaków.
25.
Macie minutę, pamiętajcie o tym.
<laughs>
25.
26.
27.
28.
Kowal będzie Paskara zapasny.
13.
Musisz przebić!
Przebiłem.
Nie, bo jest 27, musisz powiedzieć więcej.
13.
Dobra, 27?
28, Krzysiek powiedział.
29.
28.
29. 29.
Trzeba imiona i nazwiska?
Tak.
Co?
A co? Będziesz powiedzieć Nowak i ja ci już od razu liczę, że bo jest tylu Nowaków w Polsce?
Zastanawiam się, czy da się tak szybko wypowiedzieć.
A żyjący to są czy nie?
Dobra, 30.
31.
Wychodzi Polak na 2 sekundy. Pamiętajcie o tym.
30.
Ci powiem, że to trzeba jechać, wiesz, równo tak.
Tak.
Popatrz.
32.
33.
34.
35.
36.
37.
38.
39.
40.
40 Polaków. Wychodzi jeden Polak na, nie wiem, na 1,5 sekundy około.
41.
No, zaraz będzie 1,5 sekundy.
41.
Dobra, niech robi.
41 Polaków. Minuta.
To teraz a on teraz wszystkich ze swojego
Napij się wody.
Cześć.
face'a zaraz wszystkich weźmie.
Ja będę weryfikował. Będziemy tu siedzieć do nocy.
No nie, no przyznanie.
Dobra.
41 Polaków. Czekaj, muszę to liczyć. Szybko. 3, 4.
Adam Małysz, Jan Szturc, Marcin Bachleda, Wojciech Skupień, Maciej Kot, Rafał Kot, Jakub Kot, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Stanisław Snopek, Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz, Sebastian Szczęsny, Bartek Szczęśniak, Samuel Szczygielski, Adam Kotleszka, Paweł Paczul, Wojciech Kowalczyk, Mateusz Rokuszewski, Bogusław Kaczmarek, Maciej Skorża, Jerzy Engel, Jerzy Engel Junior, Piotr Fijas,
To mały kraj jest.
Sylwester Ciesielski, Patryk Adamiak, Krzysztof Stachowicz, Karol Lewicki, Jakub Marczak, Krzysztof Marczak, Karol Strasburger.
Koniec!
Nie! Nie!
No zdążyłeś, 40 było jeden.
Tak?
No.
Ty już myślałem, że ze 30 zdążyłem.
Dobrze policzyłem?
Nie wiem, czy dobrze.
Nie wiem, nie liczyłem.
Ja nie liczyłem, ty liczyłeś.
Ale dobra, no ty liczysz.
Było albo 301, albo 401.
Mnie się wydaje, że 10 za mało nawet.
Tak?
On pewnie skończyłeś na 31. Miał przecież, zobacz ile czasu miał ten.
Tak, tak. To jeszcze 9, ok? 15 sekund. Zdążysz?
Dobra, poczekaj. Jeszcze 9 Polaków, tak?
Ale nie wiem, ja ci nie powiem, bo może powiedział dobrze.
Potem to odwiniemy.
Dobra.
Nie, 301 czy jeszcze 10?
10 Polaków jeszcze.
15 sekund.
Dobra. Piotr Lisek, Piotr Malachowski, Sofia Ennaoui, Anna Jóźwik, Julia Jóźwik, Anna Jakubowicz, Danuta Holecka,
O!
<laughs> Michał Adamczyk, Krzysztof Ziemiec, Tomasz Lis!
Tak!
Mi się najbardziej podobało, jak się Wojtek zawiesił.
No.
Ma do wyboru 36 milionów Polaków i mówi Piotr Finias.
Ej, ale powiedziałeś aż jednego piłkarza?
Wojciech Kowalczyk.
No ale to nie no, już brałeś pod uwagę redakcji, ale mówię z tych aktualnych, no.
Nie no, ja miałem inny pomysł. Ja bym powiedział, że Kowalski i wszystkie imiona, które mi przychodzą do głowy.
No tak, byś dobrze trafił.
To jest mały kraj, nie ma tylu ludzi wcale. <laughs>